Hej, hej, ja jeszcze raz z Harmanem. <clears throat> No teraz pewnie rozczaruję tych, którzy kibicowali głośnikowi Sony. No, mimo że to jest fajny głośnik ten Sony, ale od początku miałem jakieś takie wątpliwości, zawsze chciałem go zestawić jeszcze raz z tym Harmanem, czy aby rzeczywiście ten Sony ma w sobie coś takiego, co sprawia, że gra ładniej, szerzej od Harmana. No być może z tym live'em on potrafi zagrać trochę szerzej. Mm. Sopranu więcej nie ma. Zaraz wam pokażę, o co chodzi z tymi sopranami w Sonym. O, jak mamy korektor taki bardziej szczegółowy, to w Sonym po prostu jest więcej, więcej tego, tej średnicy wysokiej. Takiego troszeczkę mm, skrzeczenia, jak ja to nazywam. Ale takich czystych sopranów to on wcale nie ma więcej. Nawet być może dzięki takiej lepszej separacji mm, w Harmanie one się lepiej wybrzmiewają. Chociaż w telefonie i na filmach to wygląda trochę inaczej, bo też z początku byłem trochę rozczarowany, bo no, Bracholek chciał się odmienić, znaczy zamienić, bo twierdzi, że tutaj bateria jest za słaba, no, że on by go ode mnie nie wziął, jakby, jakby wiedział, że ta bateria tutaj jest taka słaba. Także no zamieniłem się z nim, bo i tak na tym nie straciłem. A yy, tak na żywca, kiedy porównałem tego Soniaka z Harmanem, to jednak Harman mm, bardziej mi się podoba. Nie wiem, dlaczego ja wcześniej twierdziłem, że on mi się znudził, ale mm, no nie, no le, lepiej to to gra. To ma na pewno, na pewno bas ma o wiele głębszy i wcale nie jest jakiś taki męczący, chociaż no może na dłuższą metę to trochę męczyć, bo on ma naprawdę ten bas taki wstrząsający i to czuć, jak on tak leży na kolanach, to aż czuć, jak on wibruje, zwłaszcza jak się daje głośniej. To jest naprawdę głośnik z takim mocnym kopem, ale takim przyjemnie mocnym kopem. Właśnie gdzieś w tym Sonym trochę mi tego brakowało. Tam próbując te basy wyciągnąć takie bardziej konkretne, one gdzieś tak zaczęły nie, zaczynały nieprzyjemnie bić, trochę tak tłuc i to mi się w nim trochę nie podobało. Ale no, no nie narzekam na Sony, ja mógłbym mieć dalej Sonego. No ale popatrzcie, jak wcześniej miałem no ponad dwa lata tego Harmana, wydawało mi się, że się znudził, tak teraz po mm, prawie miesiącu, odkąd go nie mam, wracając do niego, znów go doceniłem. No i to jest na podstawie rzeczywistego, rzetelnego, no przynajmniej według mnie. No bo staram się tutaj nie ściemniać, bo, bo rzeczywiście Harman gra mocniej, yy, bardziej miękko i ma lepszą separację. Lep-, lepszą separację, nawet jak się zdaje, jakby on tak grał bardziej w kupie, to nie, słuchając go sobie tak z bliska, on gra tak bardziej kolumnowato i dzięki takiemu temu nachyleniu, yy, takiej łukowatej tej budowie, on się zdaje, yy, mimo wszystko tak grać trochę szeroko. Tym bardziej, że on ma te gwizdki tutaj umiejscowione, te wysokotonowe na krawędziach i tak słuchając sobie z bliska, ta stereofonia też jest ładna, także nie jestem wcale rozczarowany tą zamianą ponowną, powrotem do Harmana, bo naprawdę mi się ten głośnik jak na głośnik podoba. Jeśli wcześniej gdzieś na niego narzekałem, to być może w porównaniu z niektórymi boomboxami, bo no i D T siedemdziesiąt pięć i Condor i nawet ten Turbo Bass Philips w pracy grają tak jakby no bardziej szerzej, takie jakby bardziej takie wrażenie hi-, hi-fi, ale basami, stabilnością, mm, podbiciem, równomiernym podbiciem basu na każdej głośności, to ten Harman zmiata te radiomagnetofony. Znaczy no, zmiata Philipsa i Condora pod względem stabilności, bo D T siedemdziesiąt pięć jest stabilny, tyle że no w nim ten bas jest najsłabszy z tych wszystkich radiomagnetofonów, które wymieniłem. Już Sony miał lepsze basy od, od D T siedemdziesiąt pięć, a ten Harman ma jeszcze większe basy, czyli Harman basowo jest coś jak, jak J V C N B dwieście na pierwszym podbiciu, tyle że tutaj te basy tak nie buczą, one tu są takie idealne, idealnie wyważone, a w J V C trochę buczą, tak, takie trochę, no nie są do końca do skorygowania. Można je korektorem trochę poprawić, że w miarę przyjemnie brzmią te basy w N B dwieście. A tutaj one są idealne, takie, nic tu nie trzeba korygować, naprawdę. Śmiało można powiedzieć, że to jest taki głośniczek audiofilski, bardzo pięknie wyważony, bez żadnych wad dźwięku, nie ma tu żadnej, żadnego wibrowania, falowania, gdzieś tak troszeczkę w Sony yy, zdawało mi się czasem, że słychać takie jakby świe-, świerszczenie, jakby to nazwać, tak jak mm, troszkę falowanie tych sopranów, jakby one tak były tam trochę sztucznie wywołane jakąś, e, elektroniką, jakimiś układami. I no tam nie są tak czyste te soprany, one tam są takie trochę bardziej świszczące i stąd jest to wrażenie, że jest ich więcej, ale Harman ich wcale nie ma mniej, one tutaj nawet, hmm, jak się zdaje, że, że nie są takie zbyt mocne, to one są tutaj takie czyściutkie.
Takie naprawdę wysokiej jakości, także no mm, jestem zadowolony powrotem do Harmana, bo jako głośnik przenośny mm, gra to no, najlepiej. Nie słyszałem jeszcze nic lepszego. Podobno nawet Boombox nie gra ładniej J B L-a. Hmm, I wiele takich opinii słyszałem, że Harman gra od, od nich ładniej, od tych J B L-i. No ale nie wiem, nie miałem, nie osądzam. Jak dla mnie na razie po przygodach z Sonym powrót do Harmana yy, no sprawił, że go doceniłem bardziej, że to jest jednak brzmieniowo lepszy głośnik, lepiej wyważony. Tyle, że ta bateria jest słaba, no ale te kilka godzin idzie posłuchać. Także no, trzeba się liczyć z tym, że będąc mm, w plenerach z nim za bardzo nie poszalejemy, dlatego ja na szczęście mam do plenerów inne sprzęty, a ten jako głośnik nadal mi wystarcza, żeby tam się przejść do pracy, do garażu, w plecaczku. Nawet sobie tak myślę, yy, o plecak też go mogę sobie zawiesić na pasach, tak o tą, o tą rączkę tutaj. Wcale nie muszę go chować do plecaka, chociaż on mi wejdzie, ale tylko bokiem. Ale żeby ta stereofonia, dźwięk się lepiej z niego wylewały, mogę sobie go powiesić na paskach od plecaku, od plecaka i też mogę tak z nim jeździć, bo on jest niewiele większy, niewiele cięższy od, od Sonego. A poza tym też rozważałem zakup jakiegoś mini głośniczka takiego kieszonkowego, który yy, najlepiej gra z tych małych głośniczków, także no, w grę wchodzą z takich, co znam yy, i widywałem na testach. Yy, to były yy, <laughs> no były J B L praktycznie, większość to J B L, czyli flip, nie flip, Go trzy, ale z testów wynika, że on wcale nie jest najlepszy, że już Clip cztery gra ładniej, ale też ma jakieś szumy i potrafi gdzieniegdzie harczeć. Także jest jeszcze taki głośniczek, jak on się nazywa, chyba Tribit Sound Storm czy coś takiego, tyle że u nas, na, przynajmniej na Allegro, gdzieś tam na Amazonie widziałem drugą wersję, bo u nas jest dostępny ten Tribit Sound Storm yy, jedynka, a ja na testach widziałem, że dwójeczka przebija wszystkie te głośniczki J B L-a i, i Clipa czwórkę i, mm, i tego, tego Go trzy. Także Jak gdzieś się kiedyś pojawi ten Tribit Soundstorm, nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwę, bo ja ostatnio próbowałem zamówić takiego Tribita, ale wycofałem się z tego zakupu, bo to była jedyneczka, ale później tak obejrzałem kilka filmów, że ta jedyneczka też jest, też jest dobra, że też jest konkurencyjna z tymi J B L-kami, które wymieniłem. Jak to się nazywa dokładnie? To się nazywa, pokażę wam, Tribit o, Stormbox, Stormbox Micro. Tyle, że to jest jedynka, a jest jeszcze taki głośniczek dwójeczka i podobno on jest jeszcze lepszy. No, także już kończę ten filmik, bo hmm, z Harmanem już się powtarzam. A mały głośniczek do rozważenia. Może macie jakieś lepsze propozycje, bo ja na razie takie sobie wypatrzyłem. Także kończę już to nagranie. Trzymajcie się, hejka.